Czołem ludziska! Czas na przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na Staszku Igraszku w przyszłym tygodniu. A więc stało się to, czego się obawiałem. Odcinek z Layers of Fear przekroczył 1000 lajków i teraz mamy z szynką przekichane. Trzeba będzie zatem uzbroić się w melisę, zaczerpnąć moc ze źródła najwyższego spokoju i mieć nadzieję, że nikt z nas nie padnie na zawał. Innymi słowy, od teraz odcinek z Layers of Fear pojawiać będzie się w każdy wtorek o 21:00, bo wiadomo, że na horrorek najlepszy jest wtorek. Wieczór. Nie mam pewności, ile odcinków zostało do końca Deadbolta. Jeśli poniedziałkowy odcinek okaże się ostatnim, to już w czwartek ruszamy z kolejną serią z gry logicznej. Co nią będzie? Jeśli znacie twórczość Jonathana Blowa, tak, tego od The Witness, to na pewno się domyślicie. Poza tym na kanale pojawią się odcinki z Enter the Gungeon w środę i soboty oraz Stardew Valley we wtorki i piątki. Jak co tydzień czas na kolejne głosowanie. Poprzednio na niedzielny odcinek wybraliście Enter the Gungeon. Na obecnych 5 kandydatów możecie głosować w coniedzielnej grankiecie, którą w tym tygodniu będzie Powrót do gryszłości. Link do niej znajdziecie w opisie pod filmem, jak również w harmonogramie na www.staszek igraszek.pl. Na koniec jak zwykle pytanie tygodnia, które brzmi: jakie znasz gry, w których bohaterami nie są żadne istoty żyjące? Czyli powiedzmy Tetris jest dobrym przykładem, ale może znacie jeszcze jakieś inne gry tego typu? Dajcie znać w komentarzach! Na dziś to wszystko. Pamiętajcie, że nowy odcinek pojawia się codziennie o 16:00. Wszystkie gry razem z harmonogramem możecie podejrzeć na stronie www.staszek igraszek.pl. Najważniejsze aktualności znajdziecie na facebookowym fanpage'u oraz na grupie, a wspierać moją YouTube'ową twórczość możecie w serwisie Patronite. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!